Imię Joanny Dennehy miało się wkrótce zapisać w annałach historii kryminalistyki. W marcu dwa tysiące trzynastego roku rozpoczęła przerażającą serię morderstw, która wstrząsnęła narodem i pogrążyła go w niedowierzaniu. Wszystko zaczęło się w Peterborough w Anglii. Pierwszą ofiarą Joanny był trzydziestojednoletni Polak, Łukasz Słaboszewski, który się z nią przyjaźnił. Zwabiła go do domu obietnicą dobrej zabawy, po czym zadźgała go na śmierć. Jego ciało znaleziono później w śmietniku na kółkach, co zapoczątkowało falę jej morderczych szaleństw. Dziesięć dni później Dennehy zaatakowała ponownie. Tym razem jej ofiarą padł pięćdziesięciosześcioletni John Chapman, weteran wojny o Falklandy i jej współlokator. John spał, gdy Dennehy brutalnie zaatakowała go nożem, zadając mu wiele ciosów. Brutalność ataku przeraziła nawet doświadczonych śledczych. Jej trzecią ofiarą był Kevin Lee, czterdziestoośmioletni deweloper, który był również właścicielem mieszkania Dennehy. Kevin miał z nią romans, a ona wykorzystała to, by zwabić go na śmierć. Po zabiciu go ubrała jego ciało w czarną cekinową sukienkę i wrzuciła do rowu, układając je w upokarzającej pozycji. Zużycie i okrucieństwo tego czynu wstrząsnęły lokalną społecznością. Ale Joanna Dennehy nie skończyła. W towarzystwie swoich wspólników Gary'ego Stretcha i Leslie'ego Laytona wybrała się w podróż do Hereford, obierając za cel przypadkowych mężczyzn. W Hereford zaatakowała Robina Bereza i Johna Rogersa, brutalnie ich dźgając i pozostawiając na śmierć. Cudem obaj mężczyźni przeżyli, pomimo zagrażających życiu obrażeń zadanych przez Dennehy. Policja rozpoczęła zakrojoną na szeroką skalę obławę na Dennehy i jej wspólników. drugiego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku w końcu ją złapano. Została znaleziona, gdy spokojnie wyprowadzała psa, demonstrując przerażający dystans do masakry, którą spowodowała. Podczas aresztowania śmiała się i żartowała z funkcjonariuszy, nie okazując skruchy za swoje haniebne czyny. Proces Joanny Dennehy ujawnił głębię jej zepsucia. Zdiagnozowano u niej psychopatię i osobowość antyspołeczną, fascynowała się rozgłosem i czerpała przyjemność z zabijania. Porównywała się nawet do znanych seryjnych morderców, wyrażając podziw dla ich niesławy. Joanna Dennehy przyznała się do wszystkich zarzutów, unikając długotrwałego procesu. W dwa tysiące czternastym roku została skazana na dożywocie z całym wyrokiem, co oznacza, że nigdy nie zostanie zwolniona. Jej wspólnicy, Gary Stretch i Leslie Layton, również zostali skazani za udział w zbrodni i otrzymali długoletnie wyroki więzienia. Sprawa Dennehy jest szczególnie niepokojąca ze względu na jej płeć i brutalność jej zbrodni. Kobiety seryjne morderczynie są rzadkością, a czyny Dennehy zszokowały naród. Jej brak skruchy i sadystyczna przyjemność, jaką czerpała ze swoich zbrodni, czynią ją jedną z najbardziej przerażających postaci w historii kryminalistyki. Historia Joanny Dennehy to ponure przypomnienie o zdolności do zła, która może tkwić w człowieku. To opowieść przerażająca i fascynująca zarazem, mroczny rozdział w annałach zbrodni.